Najlepsze antyfakty w internecie.
Bliżej, bo się nie zmieścicie w kadrze.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Ze mną podróbka nieudolna grupy Rutkowskiego.
Młody człowieku, odszczekaj te słowa, bo będziesz miał problemy.
Przejechaliście takim fajnym samochodem jak Patrol Rutkowski?
Że nie wiem, o kogo chodzi.
A, czyli nie macie takich wpływów jego?
My jesteśmy ETCU Polska, łowcy trolli, monitorujemy twoją aktywność w sieci, młody człowieku.
Jakiego trolla już udało wam się złapać?
O, jesteś na naszym oku, ponieważ nieraz wypowiadałeś się źle na temat pana Jacka.
Na temat? Co powiedziałem nie tak na jego temat? Co by nie było prawdą?
Czy to jest twój komunikator?
Co nie było prawdą, proszę?
To jest twój komunikator?
No?
Wysyłałeś zdjęcia takie?
No? Co? Jaki komunikator?
Strasznie masz małego. <laughs>
I on nie chciał.
Ktoś nie chciał, to trzeba, żeś tego nie, trzeba nie robić tego. Młody człowieku, ręce przy sobie, bo tutaj masz poważny patrol.
Dobra, wracając do sytuacji z Dzinoldem. Wiele osób się zdziwiło, że tak się zagotował i dał się, nawet nie chodzi o to, że wkręcić, ale dał się wciągnąć w grę, której ty nawet chyba nie chciałeś zorganizować.
Znaczy ja nie chciałem zorganizować na pewno takiego festiwalu płaczu i bólu dupy, no bo to było przykre.
Dobra, a teraz sytuacja jest już wyjaśniona, bo rozmawiałem przed chwilą z Dzinoldem, powiedział, że zrozumiał twój przekaz, ale myślał, że w inny sposób to ubierzesz, jakiś inny performance zrobisz. To co?
Dlatego powołaliśmy właśnie komisję kontroli żartujących trolli.
Komisja kontroli
Żartujących trolli w składzie pan Bandura, pan Spinold. I właśnie oni pilnują. Panowie pilnują, żeby po prostu... Będą teraz mówić komu, co można żartować, gdzie nie można żartować i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby wspaniale, że dla Polski działają, to są wspaniali ludzie. I pamiętajcie, żartujecie poza Twitchem, możecie mieć przejebane.
Ty już jakby powołałeś dwie komisje. Jedną to jest pan przewodniczący Polskiego Związku Freak Fightów. I teraz
To nie ja powołałem, ja tylko reaguję na po prostu na, że tak powiem, na otoczenie, tak?
jesteś trendsetterem. Nie?
Ja jestem młody człowiek, jestem panem detektywem, nie ty. Nie ty, tylko pan.
Ma pan odznakę?
Zabrali mi licencję 12 razy.
Ale wiesz, że pan Rutkowski chodzi, wiesz, obwieszony łańcuchami, obwieszony drogimi ciuchami. Nie chodzi w swoich, wiesz.
Tak? To co o tym powiesz? Młody człowieku.
Rolly, rolly.
Ty masz stalowy, bo cię nie stać, a ja mam taki, bo mnie stać. Mam jeszcze takich 4.
Jak długo trwało układanie tej fryzury?
Fryzura została do mnie przyniesiona w gotowości, że tak powiem.
W takim sejfie przywieziona.
Niczym danie z żabki. No, bardzo ładnie. Pozdrawiam Olę, zajebiście zrobiła.
Dobra, jak długo się charakteryzowałeś?
Powiem tak, to było tak, przyczepione było, a potem były moje włosy do góry pociągnięte i przyczepione spinkami do włosów.
A jak szedłeś ulicą, to ptaki się nie zlatywały, bo nie pomyliły cię z gniazdem?
Młody człowieku, nie rozpędzaj się tak.
Bo możesz mieć problemy. Już masz problemy.
Tutaj widzę połączenie Johnny Bravo, Rutkowski i Mateusz Borek.
Ale to nie do mnie tak. Do mnie nie.
Ej, dobra. Już tak nie możemy powiedzieć. To jest kwestia, to są zakazane wyrazy.
Ale to nie do mnie tak. Ale to nie do mnie tak. Do mnie nie.
Dobra, a co powiesz o pozwie, który w moim kierunku wystosował pan? <clears throat>
Ciekawe, przyznam, jako właśnie detektyw i też freak fighter i była osoba, która miała lekką zadymkę z Jackiem, przyglądam się sprawie z ogromnym zaciekawieniem. Aczkolwiek nie lubię się wpierdalać w cudze biznesy, bo nie mam kanału komentary i dzięki, kurwa, Bogu, którego nie ma.
A jako detektyw podejmiesz się tej sprawy, bo ja chciałbym cię wynająć do tego.
Niestety mam konflikt interesów tutaj, bo dla pana Jacka pracuję jako <laughs> szef jego kampanii prezydenckiej, przypominam ci. My cały czas z Jackiem chcemy się wpierdolić do Pałacu Prezydenckiego, na Belweder. Będziesz miał po prostu stary proces z prezydentem.
Przekichane po prostu.
<laughs> Powodzenia.
Czyli myślisz, że jednak te 200 koła będę musiał zbierać?
A ty nie zbierałeś jeszcze?
No jeszcze nie zacząłem.
Nie no, sprawa jest interesująca, aczkolwiek myślę, że to jest może być tak zwany straszak, żebyś zamknął, że tak powiem, kolokwialnie mówiąc, mordę.
Ale też to tak odbieram. A to nie jest też tak, że ktoś chce zrobić mega dużą zadymę właśnie przed swoją kolejną walką z Marcinem Najmanem.
Być może, ale ty nie jesteś w gronie przeciwników, więc myślę, że to nie o to chodzi. Myślę, że to jest myślę, że to jest... No właśnie widzisz, wpierdalam się w cudze ten, nie interesuje mnie to. Życzę ci powodzenia, Jackowi też i tyle. Ja nie jestem żadną stroną, ja czyli za nikim nie jestem tutaj. Nie lubię się wpierdalać w cudze konflikty. Myślę, że sobie i poradzicie i koniec, za 2 lata będziecie sobie piątki przybijać.
Ale szczerze, ale
Tak mi się wydaje. Tak szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że za 2 lata będziecie sobie piony zbijać.
ja nie mam z nim, ja nie mam do niego żadnego konfliktu.
Ale to jakby masz jakąś tam linię programową, która jest przeciwko niemu.
To jest linia prawdy.
Poza tym on też cię uderzył podobno, więc ty się w broni.
To jest linia prawdy. No uderzył. Ale to nie mam problemu, bo nie mam dowodów.
Ma...
Jakbym miał dowody, to coś bym z tym zrobił. Tak to wiesz.
A chuj w te dowody, tam chodzi o to, że ty pewnie bronisz swojego honoru i teraz on broni swojego honoru. Czyli tak mi się wydaje.
Czego on broni? Czego?
Zadymiasz, no będzie walka z Jackiem, dawać go do tej kurwa, do tego turnamentu.
Czego? Czego broni? Ale jeszcze raz, ale jeszcze raz, czego broni?
No tak powiem, no właśnie dlatego nie lubię się wypowiadać na cudze tematy.
Honoru? Jacek Murański? Honoru.
Skończmy temat, ciach. Nasza agencja się nie zajmuje Jackiem Murańskim.
No, bardzo dobrze. Wasza agencja jest prawdziwa i nie ma co się zajmować farmazonami. Dziękuję bardzo.
Kurwa, jebany jak dymik.
<laughs>
Najlepsze antyfakty w internecie.